W zadaniu drugim będziemy dzielić liczby czterocyfrowe. No i popatrzmy na podpunkt A. I w podpunkcie A mamy dwa tysiące czterysta osiemdziesiąt sześć, co dzielimy na dwa. No i tutaj kreskę stawiamy powyżej. I popatrzmy, dwa dzielone na dwa jest równe liczbie jeden, dlatego tutaj jedynkę zapisuję w tym miejscu. jeden razy dwa jest równe liczbie dwa, dlatego tutaj zapisuję, że odejmuję dwójkę i dwa odjąć dwa jest równe liczbie zero. Dlatego tutaj postawiłam takie kreski. Teraz liczbę cztery przepisuję tutaj poniżej, poniżej tej kreski i zastanówmy się. cztery dzielone na dwa jest równe liczbie dwa, dlatego dwójkę zapisuję tutaj powyżej kreski nad tą czwórką. I dwa razy dwa jest równe liczbie cztery, stąd czwórkę zapisuję w tym miejscu. I cztery odjąć cztery jest równe liczbie zero. W kolejnym kroku ósemkę tutaj zapisuję poniżej tej kreski. Zapiszmy zatem, tu będzie osiem. No i osiem dzielone na dwa jest równe liczbie cztery. cztery razy dwa jest równe liczbie osiem, stąd ósemkę zapisuję w tym miejscu. I oczywiście te dwie ósemki teraz muszę od siebie odjąć. osiem odjąć osiem jest równe liczbie zero, stąd tutaj zapisuję te dwie kreski i szóstkę tutaj zapisuję teraz poniżej i tu będę miała sześć i popatrzmy, sześć dzielone na dwa jest równe liczbie trzy. Popatrzmy dalej. trzy razy dwa jest równe liczbie sześć, w związku z powyższym szóstkę zapisuję tutaj. Zapisuję, że te dwie liczby od siebie odejmuję i sześć odjąć sześć jest równe zero. Nie mam dalej już czego dzielić. W związku z powyższym na tym zakończamy nasze dalsze działania i możemy tutaj zapisać, że liczba dwa tysiące czterysta osiemdziesiąt sześć dzielona na dwa to jest dokładnie to samo co tysiąc dwieście czterdzieści trzy. Popatrzmy teraz na podpunkt B. W podpunkcie B mamy trzy tysiące sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć i tę liczbę dzielimy na trzy. Zapiszę tutaj to działanie jeszcze poniżej i tutaj kreską zapisuję. I popatrzmy, trzy dzielone na trzy jest równe liczbie jeden. I jeden razy trzy jest równe liczbie trzy, w związku z powyższym tę, tę trójkę zapisuję tutaj. W kolejnym kroku mamy trzy odjąć trzy, które jest równe liczbie zero, w związku z powyższym tutaj zapisuję takie dwie kreski. I tę szóstkę zapisuję poniżej tej kreski, którą tutaj narysowałam, po prawej stronie od tych dwóch znaków Od, od tego znaku równości. Dobrze, mamy tutaj sześć. sześć dzielimy na trzy. sześć dzielone na trzy jest równe liczbie dwa. W związku z powyższym dwójkę zapisuję w tym miejscu. I dwa razy trzy jest równe liczbie sześć. W związku z powyższym szóstkę zapisuję tutaj i te dwie szóstki teraz muszę od siebie odjąć, to jest równe zero. Popatrzmy na liczbę dziewięć. Tą liczbę dziewięć muszę teraz zapisać tutaj w tym miejscu. W związku z powyższym zróbmy tak. I będziemy mieli dziewięć dzielone na trzy. dziewięć dzielone na trzy jest równe liczbie trzy. W związku z powyższym wynik tego dzielenia zapisuję ponad kreską i ponad tą dziewiątką. I teraz trzy razy trzy jest równe liczbie dziewięć. W związku z powyższym tutaj zapisuję minus dziewięć. No i dziewięć odjąć dziewięć jest równe liczbie zero, stąd znowu dwie takie poziome kreski. No i teraz tę dziewiątkę muszę tutaj zapisać poniżej tej kreski. Zobaczmy. Ok. I teraz tę dziewiątkę dzielę na trzy. dziewięć dzielone na trzy jest równe liczbie trzy, w związku z powyższym trójkę tutaj zapisuję. I trzy razy trzy jest równe liczbie dziewięć. W związku z powyższym teraz te dwie liczby muszę od siebie odjąć. dziewięć odjąć dziewięć jest równe liczbie zero. I na tym w zasadzie, na tym etapie już teraz kończę moje dzielenie. Co to znaczy? To znaczy, że liczba trzy tysiące sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć podzielona na trzy daje nam w rezultacie tysiąc dwieście trzydzieści trzy.